Imbusbike wita. Przedstawiam kolejną realizację, tym razem jest to konwersja na rowerze klienta z silniczkiem pięćset Easy. Silniczek montowany z przodu, z uwagi na to, że z tyłu mamy piastę siedmiobiegową, którą warto było zostawić. Oczywiście silniczek zapleciony w fabryczne koło na szprychach dwa trzy milimetra nierdzewnych. Silniczek możemy zasilać napięciem trzydzieści sześć lub czterdzieści osiem woltów. Tutaj mamy baterię czternaście i pół amperogodziny, czterdzieści osiem woltów. Jest to nowość, jeśli chodzi o baterię. Bateria wyposażona dodatkowo w lampkę, ponieważ wcześniej rower miał prądnicę i hamulec rolkowy. Miejsce rolki zastąpiła tarcza sto sześćdziesiąt milimetrów z zaciskiem tak zwanym hybrydowym, czyli mamy hydraulikę połączoną z mechaniką. Całość wyposażona w manetkę gazu kciukową, wyświetlacz L C D pięć, który omawiałem przy innych konwersjach. Generalnie ten zestaw możecie doposażyć w dowolny wyświetlacz od Bolt. V max dla tego zestawu po odblokowaniu to w granicach czterdziestu kilometrów na godzinę. Jeśli chodzi o napędy montowane z przodu, myślę, że nie ma sensu montowanie dużych silników na przednie koło z uwagi na to, że im większa moc, tym ciężej prowadzi się tego typu rower. Natomiast ten silniczek cechuje bardzo płynne, y, przyspieszanie w zależności od zadania, zadanego biegu, czyli mamy ładne stopniowanie od pierwszego do piątego biegu. Nie ma, e, tej takiej dziury od trzeciego biegu, gdzie nie wiemy, czy jedziemy na czwartym, czy może na piątym biegu. Tutaj wszystko działa naprawdę bardzo fajnie, płynnie i na uwagę zasługuje oczywiście cicha praca tego silnika, mimo że to przekładniówka. Także za momencik klient będzie mógł cieszyć się swoim rowerem. Imbusbike, serdecznie pozdrawiam.